Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym module Szkoły Najmu. Tym razem porozmawiamy sobie o tym, jak z punktu widzenia technicznego odebrać mieszkanie od dewelopera. Jest ze mną Karol. Karol jest głównym inżynierem w firmie Pewny Lokal. Karol, czym się zajmujesz na co dzień?
Dzień dobry. Zajmuję się no, głównie odbiorami mieszkań, natomiast taką równoległym, równoległym moim zadaniem jest też pomoc merytoryczna w, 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 przy, przy, przy obsłudze inżynierów, z którymi współpracujemy w całym kraju, bo jest nas około osiemdziesięciu osób. W związku z czym tak, to są moje główne zadania.
Czyli jednym słowem jesteś taką encyklopedią wiedzy dla innych inżynierów. Jak oni mają problem z jakąś merytoryką, to ty im pomagasz.
Stanowię, stanowię faktycznie dla nich wsparcie.
Przy ilu mieszkaniach uczestniczyłeś, przy ilu odbiorach uczestniczyłeś do tej pory?
O, to jest ciężko, ciężko, ciężko odpowiedzieć, bo
Rzuć jakąś liczbę, wiesz, dziesięć czy, czy kilka tysięcy.
tysiąc, tysiąc. Myślę, że około tysiąca, przy tysiącu przestałem liczyć, także
Okej, czyli jest z nami osoba, która odebrała więcej niż tysiąc mieszkań i ma ogromną wiedzę techniczną na, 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 na odnośnie tego, jak powinno wyglądać mieszkanie, e, z, które odbieramy od dewelopera. I dzisiaj porozmawiamy właśnie o tym, jakie elementy, na jakie elementy zwrócić uwagę przy odbiorze mieszkania od dewelopera. Dobrze, to yy, Karol, od czego zacząć? Bo tak, wchodzimy do mieszkania od dewelopera, najczęściej to jest takie pudełko, które ma puste ściany, puste podłogi, yy, najczęściej nie jest wykończone, yy, mamy, mamy jakieś instalacje, jakby na jakie rzeczy zwracacie uwagę? Od czego w ogóle zaczynacie?
przede wszystkim zwracamy uwagę na elementy, które wchodzą w skład standardu wykończenia, czyli dokumentu, który obrazuje nam i jest takim wyznacznikiem tego, co w tym mieszkaniu tak naprawdę powinno być zamontowane.
Czyli to, na co się, jakby to, na co się umówili klient z deweloperem, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak. No, nieodłącznym elementem każdego mieszkania są, są ściany, które są otynkowane, więc te tynki, te tynki faktycznie stanowią lwią część wyposażenia mieszkania.
Mhm.
No i przede wszystkim w pierwszej kolejności skupiamy się na tym, właśnie na tynkach.
Co sprawdzacie w tych tynkach? Jakie, jakie rzeczy? Bo rozumiem, że dla zwykłego, wiesz, zjadacza chleba wchodzi do mieszkania, patrzy, coś jest na ścianach, jest okej, tak? Jakby deweloper spełni, spełni swoje zadanie.
No tak, faktycznie, faktycznie, faktycznie są różne, różne tynki, różne klasy tynków, różne kategorie tynków, różne materiały, z których są wykonane tynki. Więc w pierwszej kolejności musimy potwierdzić, że te tynki faktycznie są takie, na jakie się umówiliśmy z deweloperem.
Czyli taki, jaki materiał był wpisany, to jest, to jest rzeczywiście zastosowany na ścianach.
Dokładnie tak. Dokładnie. Może sprawdzamy, sprawdzamy, czy jeżeli w standardzie był, był zapis o tynkach cementowo-wapiennych, to czy te tynki faktycznie są cementowo-wapienne, czy jeżeli był w standardzie zapis o tynkach trzeciej kategorii gipsowej, to czy faktycznie ta kategoria jest, jest, jest spełniona.
Tak bardzo szybko, czym są kategorie? Bo ja słyszałem o tych kategoriach kilka, kilkukrotnie, ale jakbyś mógł powiedzieć uczestnikom szkolenia, jakby czym jest kategoria tynków?
Kategoria, tak.
Faktycznie jest polska norma, która już została wycofana, niemniej jednak wciąż jest obowiązująca w tej terminologii, w której wykorzystujemy podział tynków na kategorie.
Mhm.
Kategorie tynków w dużym uproszczeniu są, dzielimy od pierwszej do czwartej, gdzie pierwsza jest najgorsza, czwarta jest najlepsza, w związku z czym najczęściej spotykana kategoria tynków w inwestycjach deweloperskich trzecia nie jest, nie jest najlepsza, ale wciąż jest obarczona jakimś błędem.
Ale co to mówi w ogóle, że wiesz, trzy, cztery, jak to rozróżnić, czy kategoria jest trzy, jeden, cztery, jakby na, na czym to polega?
Kategorie, kategorie tynków mówią nam o tym, jakie są dopuszczalne nieprawidłowości w wykonania, w wykonaniu tych tynków, czyli kategorii, tynki kategorii drugiej będą gorsze, będą obarczone większymi odchył-, odchyłkami, większymi nieprawidłowościami niż kategorii, niż kategorii czwartej.
Rozumiem, czy czwarta to pewnie jest jakaś tam gładka kartka, a, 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 a jedynka to w ogóle lepiej, lepiej nawet o tym nie mówić, papier ścierny na ścianie.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Okej, to e, rozumiem, że Wy sprawdzacie to na, na podstawie swoich wytycznych, wytycznych norm, tak, i sprawdzacie, czy te kategorie, na które się umówił deweloper, to rzeczywiście to jest to, co, to, co dostarczył. Dobra.
Jak najbardziej.
Oprócz kategorii, oprócz tego, jaki materiał został zastosowany, co jeszcze sprawdzacie przy tynkach?
Sprawdzamy to, jak te tynki zostały wykonane całościowo. Zaczynamy od, od, od uszkodzeń mechanicznych yy, poprzez zarysowania, czyli pęknięcia na tych tynkach, które są, no, można powiedzieć, nieodłącznym elementem nowo realizowanych inwestycji. Yy, Sprawdzamy płaszczyzny, piony, kąty proste, to jak są obsadzone narożniki tynkarskie, czy tam występują jakieś nieprawidłowości.
Okej, czyli jak to wygląda technicznie? Podchodzicie z narzędziami, sprawdzacie kąty, rzeczywiste, rzeczywiste kąty w poszczególnych częściach mieszkania?
Tak to faktycznie, tak to faktycznie się odbywa. Robimy to poprzez kontrolę narzędziami, w tym przypadku kątowników budowlanych i, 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 i łat kontrolnych. Przykładając, przykładając je do tynku, do narożników, do płaszczyzny ścian, jesteśmy w stanie odczytać na szczelinomierzu klinowym, jaka jest wartość tej odchyłki i czy ona przekracza dopuszczalne ryzy.
Tu war-, warto wspomnieć o tym, że te normy mówią o tym, że te tynki nie, nie muszą być idealne, tak? To nie jest tak, że wszystko będzie tak jak w laboratorium, piony będą się zgadzać, kąty będą zawsze dziewięćdziesiąt stopni, tylko są jakieś odchyłki, które są dostępne, tak jakby są dozwolone, natomiast, natomiast wy sprawdzacie, czy ten, ten, ten odchył od normy jest za duży, żeby, żeby się nie nadawał po prostu do dalszej, do dalszej pracy przy tym, tak?
Dokładnie. Zgadza się. Faktycznie warto mieć świadomość, że wchodząc do, do takiego mieszkania nie mamy do czynienia z finalną warstwą. Z-, zgodnie ze sztuką przyjmuje się, że na takie tynki, jakie by one nie były, powinna jeszcze zostać położona warstwa wyrównująca gładzi, na przykład gipsowej, która nam ujednolici tą strukturę, pozwoli na uzyskanie powierzchni, która będzie idealna W związku z tym, w związku z tym no, przyjmuje się, że, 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 że te tynki wymagają jeszcze, jeszcze obróbki.
Mhm.
One, one, one mogą posiadać wady.
Co z wilgotnością? Bo to jest taki temat, który najczęściej chyba się pojawia w, u deweloperów, gdzie, gdzie trzeba uważać, że to mogą być największe koszty.
Faktycznie tynki muszą mieć odpowiednią wartość wilgotności, żeby móc przystąpić do ich dalszej obróbki. No i tutaj problem nadmiernego zawilgocenia tynków w, w, w takim najlepszym wypadku może wynikać z tej wody technologicznej, która nie miała, nie miała wystarczająco dużo czasu, żeby wyjść z tych tynków, żeby te tynki wyschły sobie.
Czyli deweloper się śpieszył, yy, położyli tynki, na dwa dni później mówi, mieszkanie jest do odbioru, proszę przyjść i podpisać papier, tak?
Tak, no i to jest, to jest, to jest rzecz jasna bardzo niepokojące i, no i przede wszystkim problematyczne, bo chcemy wykańczać mieszkanie, a okazuje się, że mamy związane ręce, musimy tam nierzadko wrzucić jakiś sprzęt osuszający, czy, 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 czy ogrzewać na przykład mieszkanie w okresie zimowym.
Ja myślę, że jest, że jest gorzej, przepraszam Ci przerwę, ale myślę, że jest gorzej, jak nawet nie wiemy o tym, że te tynki są zawilgotniałe, bo nam się wydaje, że no przecież są na ścianach, a później się okazuje, że ten, ta wilgoć wychodzi w dalszych elementach jakby pracy, tak?
O, zgadza się, zgadza się. No i w takim, takim mniej pożądanym i, i, i jeszcze bardziej niepokojącym zjawiskiem są na przykład zawilgocenia, które powstały nie z przyczyny tej wody technologicznej, która w tych murach zalegała, tylko z powodu jakiejś awarii. Mamy do czynienia z jakąś nieszczelnością dachu czy z nieszczelną instalacją. Ta woda, która przedostaje się do tych murów, no będzie, będzie powodowała duże komplikacje i konsekwencje. Trzeba mieć świadomość tego, że tynk gipsowy, który jest najczęściej stosowany w mieszkaniach, w momencie, kiedy już raz poprawnie się skrystalizował, wysechł, w momencie, kiedy zostanie on ponownie zawilgocony, traci swoje parametry. Nie nadaje się tak naprawdę do dalszej obróbki, do dalszego użytku.
Mhm.
Takie miejsce należałoby po prostu wymienić, skuć ten tynk i położyć go od nowa.
Okej. Okay. Jakiś ekstremalny przykład, jakbyś dał, no, te tysiące mieszkań na pewno się znalazło jakiś taki, taki przykład, że wiesz, że po prostu ręce załamałeś, jak wszedłeś do takiego mieszkania i stwierdziłeś, że w ogóle kto wymyślił, żeby, żeby oddawać mieszkania w tym, w tym stanie.
Faktycznie, faktycznie mieliśmy kilka takich przypadków historycznie. Taki chyba przypadek najbardziej, najbardziej niepokojący to była sytuacja, w której po wejściu do mieszkania, które było usytuowane na parterze, widzieliśmy zawilgocone ściany mniej więcej do wysokości dwóch metrów. Deweloper zapewniał, zapewniał nas, że to jest przyczyna leżąca po stronie jakiejś tam krótkiej awarii, która, która miała miejsce w podpiwniczeniu tego budynku, a okazało się, że zawilgocenie wynikało z problemu z izolacją poziomą ścian w garażu podziemnym, przez co woda przedostawająca się, która się przedostawała do, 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 do tego garażu, do tych murów, podsiąkała kapilarnie do ścian w mieszkaniu, powodując permanentne zawilgocenie. No tutaj sytuacja, sytuacja w zasadzie krytyczna, można powiedzieć, bo wiązała się z koniecznością odtworzenia izolacji poziomej ścian w garażu, co, co wiąże się z, co wiąże się z bardzo dużym skomplikowaniem.
Dziesiątki, jak nie setki tysięcy strat dla inwestorów.
Na pewno.
Tyle o tynkach, żeby Was nie przynudzać. Kolejna lekcja jest o wylewkach i o czym? O
O ogólno pojętych podkładach podłogowych.
podkłady podłogowe, czyli będziemy mówić o podłogach.